Dzień dobry. Nie wiem, czy mnie słychać, ale spróbujemy. Szpryca. Każdy wie, że ja nie tego, bo ja nie tego. Ale z racji tego, że jestem nauczycielem jogi i że wiem, w jakim wymiarze żyjemy i wiem, co to dualność i doświadczenia wyjścia poza dualność, trzeba przestać troszkę tak nienawidzieć. Przestać skakać ze skrajności w skrajność. I teraz tak, za keczupowani, bez keczupu, nie? Szczepany, nie szczepany. Jeżeli masz dobrą karmę, chociaż karma to też dobra i zła, to też jest przyczyna i skutek, to też jest iluzja, bo to jest dualność. Ale jeżeli masz dobrą karmę, to może być tak, i ja to widziałem, doświadczyłem, że anioły ci pomogły i że wiecie, że przy szprycach były raz, dwa, trzy, że pierwsze było woda, dwa było pół na pół, trzeci był syf. I może być tak, że jak miałeś dobrą karmę, to anioł ci pomógł i wziąłeś wodę. Dlatego wielu ludzi jest zdrowych. Ale wielu też jest tak, że jest chorych. Na przykład jak widzisz zombie po 5 keczupach i z nim już się nie idzie dogadać, to już wiadomo, że on musi odejść, czy ona. Ewolucja dla tej osoby na tym etapie się skończyła. I on wróci do czarnego wieku znowu, wróci do Kali Yug, do tego ciemnego wieku iluzji, hipokryzji, pieniędzy, seksu. On wróci, bo on nie może pójść wyżej. On nie może pójść 4, 5, 6 czy 7, bo on musi zostać w 3D w dualności. Góra i dół, dobro i zło, czarne, białe. Ja ten filmik kręcę dlatego, żebyście zrozumieli, że ci, co nie wzięliście, to dzięki Bogu macie wolną wolę i żeście dobrze zrobili, ale ci, co wzięli, nie zawsze może nie mieli tej świadomości, co wy, albo odwagi, bo presja społeczeństwa ich cisnęła. Ale nie zawsze to są źli ludzie. Ja widziałem, że ci, co wzięli, faktycznie zmienili się na lepsze. To jest 3 przypadki na 100, ale jest. Widziałem to. Ja z nimi rozmawiam, ja im mówię, że chłopie, robisz to i to. Mimo wszystko tej trochę dobrej karmy i anioły uratowały ich od odejścia. W tej całej iluzji, w tych 3 latach było to, że masz wolną wolę. Tak naprawdę nikt cię nie zmuszał, ale robili wszystko, żebyś wziął. Tak cisnęli. Dlatego ja uważam, że to był pierwszy etap i będą jeszcze etapy mocniejsze, które znowu będą cisnąć na maksa, na maksa, żeby cię obudzić, wyrwać z iluzji, a każdy, kto jest w materii, wiesz, ktoś się boi stracić dom, kredyt i weźmie 5, nie? A i tak później odejdzie i nie ma nic. Albo bali się wyjechać do Niemiec do pracy, bo musi wziąć, a teraz przy trzeciej już ledwo chodzi i tak nie pojedziesz do pracy.
Dlatego diabeł się śmieje, bo ty masz wolną wolę. My żyjemy w wymiarze dualnym i masz wolną wolę. Idziesz w prawo albo w lewo, góra, dół. Wybierasz anioły lub demony. 54 Ashuras, 54 Devas w każdym roku. Ten filmik jest o dualności. I ci, co nie wzięliście, dobrze, ale też nie nienawidźcie tych, co wzięli, bo część z nich naprawdę się nawróciła. Bo kiedy ludzie się nawracają? Na łożu śmierci, w szpitalu, w chorobie. Ostatni wdech, przychodzi oświecenie. I część z nich będzie żyło. I dobrze, cieszmy się, że żyją, bo widocznie mieli dobrą karmę i coś tam przyjęli nieświadomie, pod naciskiem tam powiedzmy jakiejś tam socjotechniki, jakiejś tam psychologii, telewizji i tak dalej, i tak dalej, czy rodziny, nie? Nie ktoś nie chciał się rozwieść z żoną, no to wziął. I część będzie żyło, bardzo mało ich, ale będzie żyło. A niestety część te zombie, co chcą cię zabić za kota i za to, no to oni wiadomo, że to już oni muszą odejść i odejdą, to jest gwarantowane. Dlatego ostatni Kalki Awatara, ta wojna, która jest ostatnia wojna, to jest wojna o świadomość. To się nazywa Kalki Awatara Collective Consciousness. I to jest świadomość zbiorowa. Dlatego tu nie będzie, że ja, moje, twoje, nie. Dlatego też ten ucisk i wyrwanie z materii, zabranie domów, to ma sens. Z punktu widzenia duchowego to ma sens, bo wyrwie cię z materii. Bo ludzie kochają przedmioty, a zapomnieli o ludziach, o drugim człowieku. Ludzie kochają samochód, a nie kocha żony, na przykład, nie? Dlatego to z punktu widzenia duchowego ma sens. Ktoś powie, a co ty gadasz, ja tu mam żonę, tu ja... No tak, ale patrzysz tylko na siebie. Nie patrzysz, że za płotem sąsiad umiera i nie ma szklanki wody, czy nie ma co jeść. Diabeł jest cwany, diabelstwo jest cwane. To tak jak z wężem w Biblii jest, nie? Jest wąż, coś tam, coś tam, Ewa jabłko tu i nagle wyrzuceni. To jest część prawdy. Bo język polski jest ograniczony, mimo że ma źródł w sanskrycie, bo wąż, bo na przykład angielski, gdy zobaczymy, snake, serpent or naga. Macie trzy różne rodzaje węża i nie każdy jest zły. Ja tu nie broję, ja nie bronię gadów, broń Boże. Pokazuję tylko, że nie każdy wąż jest zły. Tak jak teraz wybijają koty. Bo koty są duchowe, delfiny są duchowe i część węża też jest duchowego, ale część. W dualności dobro i zło znowu, nie?
Snake, serpent or naga. Macie trzy rodzaje istot. I nie każda jest zła. Dlatego tutaj nawet nie chce mi się rozwodzić, jak ktoś tu będzie mi cisnął z jakimś hejtem, to od razu blok. Ja wam tylko pokazuję, że żyjemy w wymiarze dualnym. I że góra, dół, czarno, biało, prawo, lewo, dobry, zły, to jest dualność. I to jest właśnie wolna wola. I to my decydujemy, dlatego ten uścisk był taki, że ty masz decydować, że sam masz wziąć ketchup. Bo sam masz się sprzedać do diabła. Nie to, że ktoś cię ciśnie. Ty masz sam, dlatego, że chcesz mieć ładną dziewczynę, nowy samochód i seks w sobotę na dyskotece, to musisz przyjąć 4 razy tutaj. Komara musisz. Diabelstwo jest cwane. My myślimy, że ludzie... Nie, diabeł jest dużo mocny, bardziej cwany od nas. Dlatego to jest fallen angel. Upadły anioł. Ale anioł. To, że upadły, ale anioł, czyli coś tam kuma, nie? No. Także to tyle. Teraz mija portal 3 razy 7, 3 siódemki, 7 lipiec 2023, czyli 777. Bardzo mocny portal, wyrzuty plazmy, zmiana DNA. To mógłbym się rozwodzić. Macie 12 nici DNA, dwie są tylko aktywne, 10 uśpionych. I teraz ten czas, te wyrzuty plazmy ze słońca powodują to, że pozostałe 10 zostaje aktywowanych ponownie. Dlatego w czasie ucisku co było? Zostań w domu, nie wychodź na zewnątrz, na słońce, nie? Bo słońce cię zabija. <laughs> Albo ktoś powie, weź te olejki do przeciw opalaniom, nie? Oni wiedzą, co robią. Oni was odcinają od źródła. Macie 5 elementów. Słońce, woda, powietrze, ziemia i akasz, ether, unlimited space. Tak samo jak 5 zmysłów, chociaż tych zmysłów jest więcej. Tak samo elementów, ale 5 głównych. Jak odcinasz się od słońca, jakby się drzewo odcięło od słońca, no to drzewo nie żyje. To tak samo jest to. To nie żyje bez słońca. Dlatego nie mówili zostań w domu, nie wychodź, nie? Bo były wyrzuty plazmy. Robisz upgrade, twój system się zmienia, wibruje na wyższe, wchodzi na wyższe levele. I to ma sens. Rozwijasz się duchowo. Wtedy oni cię ciągną do dołu. Strach bazuje na pierwszych dwóch czakrach, dlatego pierwsze te dwie nici aktywne były tylko aktywne. Seks, reprodukcja, jeść i spać. A miłość niebezwarunkowa wznosi wibracje. Dlatego oni cały czas było strach, strach i strach. A teraz masz bać się kotów. Jak tu ktoś nie zakuma, to ja nie będę już tu go nawracał, to on to wtedy... Ale film jest głównie o tym, żeby nie nienawidzieć tych, co wzięli, bo widocznie byli nieświadomi, ale ja osobiście widziałem, że to pomogło. Czy anioł im pomógł, czy inne istoty, że faktycznie świadomość poszła w dobrą stronę, to jest fakt. Fakt, że 3 na 100, czy tam 1 na 100, ale jest. Także nie musimy zakończyć to, wziął Szczepana, nie wziął. Możemy się pośmiać, ale też żeby ich tak, bo ja naprawdę znam kilka osób, które wzięły i z nimi się nie dogadasz na temat, że czemu nie brać, że nie należy brać, ale to są dobrzy ludzie, naprawdę. Po prostu ich trzeba zostawić na ich poziom ewolucji, świadomości, ale nie nienawidzieć. A jak zombie jest, to wiadomo. Dziękuję, do widzenia, idź tam, uciekaj od kotów, weź piątą dawkę i tego. Dobra, to tyle. Do widzenia. Pozdrowienia z Grecji.